Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Paradise, a to kolejny odcinek z kariery zawodnika.
Ligowe emocje, walka, nieustępliwość. To wszystko w spotkaniu, na które zapraszają Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
No i jest to 20 już odcinek, więc już prawie każda seria na moim kanale z wyjątkiem kariery Evertonem ma te 20 odcinków już za sobą.
Komentowanie świetny czas. No dzisiaj mam okazję sobie pogadać.
Teraz ten 20 odcinek wrzucam z kariery zawodnika, więc już trochę, no te nowe serie z gier na 2015 rok, no mają odcinków. Jeszcze niedawno pamiętam, jak kręciłem pierwszy odcinek z NBA, tak, pierwszy odcinek w ogóle z FIFA kręciłem, z FIFA Ultimate Team to było dokładnie. No a teraz już te serie mają naprawdę dużo odcinków. No i tak, kariera zawodnika, zaczynamy odcinek kariery zawodnika z meczem z bardzo słabym rywalem, z klubem z dolnej części tabeli. No i powinna to być łatwa wygrana, jak będzie zobaczymy. No skład jest naprawdę mocny, jest Neymar, jestem ja, jest Pique, jest Bravo na obronie, więc no naprawdę zawodnicy bardzo dobrzy, którzy no na co dzień wystawiani są właśnie w tej podstawowej jedenastce.
No i mamy świetny występ. Ciekawe, czy zamiesza w składzie i poważnie od razu powalczy o miejsce w podstawowej jedenastce. Mecz poprowadzi Valente Larrazabal.
Zobaczymy, czy uda nam się wygrać. Miejmy nadzieję, że tak, no ale po 45 minutach na razie nic się po prostu nie działo.
Rezultat do przerwy 0-0. Gra jest bardzo wyrównana, rzut oka na statystyki pozwoli ocenić szansę wyklucza na 50 wynik.
0-0 i to nie jest dobry rezultat jak na mecz z właśnie tak słabym rywalem, ponieważ nie można tutaj tracić punktu, mamy tylko dwa strzały więcej.
Na razie nie widać najmniejszej przewagi.
A jeżeli chodzi o posiadanie piłki, jest porówno, jest 50% na 50%, no ale tutaj zobaczcie, jak fenomenalnie spinem schodzę, no ale bramkarz wypluwa piłkę, na szczęście jest tam Neymar, dobija główką i prowadzimy 1-0.
Zapraszam na... Jest okazja! Neymar! Piękny gol!
No i tak, zaczynamy mój challenge, który sam sobie ustaliłem, takie wyzwanie, czy uda mi się w miesiącu marzec wrzucać po prostu codziennie filmik i w sobotę, i w niedzielę, no i też te 5 dni tak zwanych roboczych, czyli poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek.
No, wspaniałe rozegranie i w zasłużenie zdobyty gol. Obronił piękny strzał, gdy piłka pozostała w polu karnym ruchem pilnować tego zawodnik miał więcej siły. No to teraz bramkarz cięcie.
Miejmy nadzieję, że mi się to uda, ja mam taką nadzieję. No postanowiłem się spiąć i myślę, że po tym miesiącu marzec, jeżeli uda mi się ten challenge zrealizować, to myślę, że naprawdę kanał urośnie, bo im więcej filmów wrzucam, tym więcej subskrypcji dochodzi, nie wiem, jakoś tak to działa po prostu.
Jaka będzie decyzja? Czerwona kartka i szanse na odrobienie bramkowej straty maleją. Zgadzam się, myślę, że już praktycznie nie mają szans na zwycięstwo w tym meczu.
No i mam nadzieję, że po prostu mi się to teraz uda i że też po miesiącu marzec ten mój kanał będzie wyglądał jeszcze lepiej.
Na powtórce widzimy wyraźnie, że tutaj faul. Tak, sędzia nie miał innego wyjścia, jak tylko odgwizdać ten faul.
Pracuję teraz, chyba chcę zrobić taki wstęp po prostu, żeby bardziej jeszcze zareklamować ten mój drugi kanał Paradise HD, żeby tam było więcej subskrypcji, no ale to jest temat do pogadania na następny odcinek, a tutaj 83 overalla już mamy.
Sędzia nie widział. Ten mecz oglądaliśmy tylko jedną bramkę, ale dającą zwycięstwo. Wygrali w liczebnej przewadze, mogą przegrać.
No i tak, kilka dni po tym meczu, no zdecydowałem, że skoro już naprawdę mam dobrą stawkę, dobrą tygodniówkę w Barcelonie, no to drobny wydatek w postaci nowego samochodu nie zaszkodzi.
Witamy Państwa, Dariusz Szpakowski, wraz ze mną jest Włodzimierz Szaranowicz.
I tak też zrobiłem. Jak wygląda samochód widzieliście. No i już tutaj następny mecz.
Zapraszamy na ligowy spektakl, który zapowiada się naprawdę interesująco.
Zobaczcie, jak ładnie to wygląda. Te Camp Nou.
Ta perspektywa 3D naprawdę wygląda epicko. Jesteśmy na pierwszym miejscu w tabeli, dosyć pewnie 6 punktów przewagi nad Atletico Bilbao i Sevillą. Real Madryt daleko na czwartym miejscu, to on w ogóle jeszcze nam nie zagraża. Tak wygląda skład na mecz z Espanyolem, czyli derby. No i mam nadzieję, że uda nam się ten mecz wygrać, bo jest to bardzo ważny mecz dla mnie, jak i dla po prostu zespołu.
Niektórzy z Państwa pewnie czytali w prasie, że siedzący na ławce bramkarz chce zakończyć sportową karierę.
Jeżeli chcę jeszcze zdobyć króla strzelców, no będzie to naprawdę bardzo trudne, ponieważ no, dołączyłem do Barcelony w połowie sezonu, no i te gole moje, które miałem w Barclays, no one nie liczą się w lidze BBVA, ale jeżeli będę grał tak jak gram, czyli zdobywał asysty, zdobywał bramki, no to może jeszcze uda mi się jakoś wygrać tego króla strzelców, a jeżeli nie, no to może jakaś nagroda związana z asystami.
Cóż, najmłodszy z pewnością nie narzeka, sam jeszcze tych doniesień nie skomentował. Rozpoczęli, mam nadzieję, że to będzie dobry spektakl. To pierwsza Barca. Strzela! Szansa! Ale wspaniała bramka! No uderzył bez przyjęcia, z piłki. Niezła to bramka, znakomite Przegiął głowy tego nie wykorzystać.
No zobaczymy, tutaj już takie niefortunna obrona bramkarzy, no ale Deulofeu jakimś cudem to trafia, a ja zaliczam asystę.
Pierwsza bramka w tym 45 minutach mamy wynik 1-0.
Na razie no, po tych kilku występach w Barcelonie mam więcej asyst niż goli, co jest dziwne, ponieważ gram na pozycji napastnik, więc więcej powinno być po prostu goli.
Myślę, że prowadzenie w pierwszej
Mam nadzieję, że to się zmieni, że ten mecz będzie takim jeszcze no, większym przełamaniem, bo tak zdobywałem te bramki, ale po jednej na mecz ja bym musiał się odblokować.
Zaczyna się druga połowa.
Zdobywać tyle tych bramek, ile zdobywałem w Jagiellonii, czy też w Manchesterze.
Uderzenie. Jest!
No i zaczynamy.
Piłka odbiła się od bramkarza i wpada do siatki.
Zaczynamy, zdobywamy bramkę w 70. już minucie, czyli druga połowa i prowadzimy 2-0.
Wyraźnie dominują w tym meczu, strzelając kolejną bramkę, powiększając przewagę.
No już bałem się, że jeszcze Espanyol to wyrówna, bo naprawdę naciskali na nas, a głównie w tej drugiej połowie, więc no dobrze, że zdobyłem tą bramkę niemalże równo w 70.
Nie wiem, jak mu się to udało. Zresztą on chyba też nie wie. Strzelił nieprawdopodobnie trudnej pozycji.
minucie. No i może jeszcze się odblokuje, jeszcze 20 minut, może uda się coś strzelić. Tutaj zobaczcie, jak fenomenalnie została zagrana mi piłka takim podcięciem, no i znowu z bardzo ostrego kąta zdobyłam bramkę. No naprawdę, dwa gole w tym meczu, jedna asysta, więc chyba można to uznać za mecz bardzo, ale to bardzo udany.
Wygląda na to, że dzięki pierwszej bramce zyskał pewność siebie, co pozwoliło mu strzelać kolejny.
Może nawet i najlepszy w Barcelonie, ale co ważniejsze, no w derbach Espanyolu z Barceloną, no miażdżymy Espanyol 3-0, chociaż tak jak powiedziałem, no w drugiej połowie naprawdę na nas naciskali.
I jeszcze mamy mocny akcent na zakończenie. Gwizdek oznacza koniec meczu. To było spotkanie do jednej bramki.
9-4 ocena meczowa, zawodnik meczu, statuetka ląduje do mnie.
Całkowicie jednostronny wynik.
No naprawdę wspaniały to był mój mecz, dwie bramki, jedna asysta, trochę mi się pomieszało kolejnościowo.
Dziękujemy. Do usłyszenia wkrótce. Żegnają się z Państwem Dariusz Szaranowicz.
No i tak jest, wygrywamy ten mecz 3-0, tak jak już mówiłem, tak wyglądają wyniki innych spotkań. Na dwa dni później graliśmy z Malagą, byłem zmęczony, trener mnie nie wystawił, oszczędzał mnie, żebym teraz mógł zagrać i wyjść w podstawowej jedenastce na mecz z Realem Sociedad.
Witają Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Zapraszamy na ligowe emocje.
Bardzo dobrym przeciwnikiem, siódme dopiero miejsce No trochę dziwne jak na Real Sociedad, chociaż są oni osłabieni, bo nie mają już Griezmanna. Wiadomo, on odszedł do Atletico. No więc o wiele słabszy klub niż był to klub rok temu, ale dalej nie można tego przeciwnika lekceważyć. No i po pierwszej połowie 0-0. Nie wiem dlaczego, ale w lidze hiszpańskiej po prostu te pierwsze połowy są o wiele nudniejsze niż drugie. W drugiej się zawsze coś dzieje. No a w pierwszych jest taka po prostu nuda i nie ma co tak naprawdę oglądać. Ale tutaj już akcja zaraz na początku tej drugiej połowy. Zobaczcie na ten strzał. Znowu kolejny raz taka sytuacja, gdzie bramkarz wypluwa piłkę i prosto ona trafiła na głowę mojego kolegi z drużyny Songa. No i Song zdobyła bramkę. Później okazało się, wy też to chyba zobaczycie, że to jest dopiero pierwsza bramka w sezonie, jaką Song strzelił, więc chyba lepiej niż ja bym to zdobył tego gola. No niech Song też gola zdobędzie, bo trochę tak wstyd. No a tutaj zobaczcie, niemalże taka sama bramka jak ta pierwsza i ta druga w spotkaniu z Espanyolem moja znowu z bardzo ostrego kąta, z prawej strony. No nie wiem, mój zawodnik się po prostu wyspecjalizował w takim czymś, że umie takie coś trafiać bez problemu. Jest to mój czwarty gol w lidze BBVA, więc jak na ilość meczy, którą tutaj rozegrałem, to jest bardzo dobrze, to jest bardzo dobrze, nawet jak na napastnika. Mam też kilka asyst, więc to też świadczy o tym, że nie gram po prostu samolubnie, ale 90. minuta, jeszcze zobaczcie, indywidualna akcja, no obrońcy w ogóle bali się do mnie podejść, zabrać tą piłkę ode mnie. No i ja to wykorzystałem to zdobywając bramkę, trzecią bramkę dla nas, dla naszego zespołu, a drugą bramkę dla samego siebie. No zobaczcie, tutaj w ogóle zrobiłem sobie z nimi co chciałem, oni nawet się do mnie nie zbliżali, tylko oddalali no w takim samym tempie jak ja przybliżałem się do bramki. No tutaj jeszcze ten wślizg, który w ogóle nie zagroził, bramkarz nawet się nie ruszył, więc nie wiem, co to w ogóle było. No ale piąty gol w lidze BBVA, no to jest ważne, jeżeli chcę jeszcze jakoś tam zbliżyć się do czołówki strzelców właśnie tej ligi, no a tam jest bardzo wielu zawodników, no którzy są bardzo, ale to bardzo dobrzy. No tutaj już widzicie, Iniesta również jest zadowolony, bardzo dobrze mi się z nim współpracuje, ma bardzo dobre podania. No i kolejny mecz z bardzo dobrymi procentami skutecznościowymi. Nie wiem, czy można tak to określić, czy jest w ogóle taki wyraz skutecznościowymi, ale w każdym razie dobry mecz, 9-4 ocena, MVP. Znowu trafia do mnie. Następny mecz to mecz z Interem, ale przed tym meczem zostało przydzielone mi nowe mieszkanie, jest to apartamentowe, jest bardzo przytulny, bardzo wygodny. Więc co, to było na tyle, trzymajcie się, cześć!